Witam w kolejnym odcinku drukowanych pikseli. Trzeci odcinek i tym razem Computer Studio. Takie czasopismo bardziej poświęcone, jak sama nazwa wskazuje, właśnie komputerom tamtej, tamtej epoki, czyli widzicie, tu jest data dziewięćdziesiąty trzeci rok, czternasty numer, co prawda, także no wiadomo, nie mam, nie mam wszystkich, jest tutaj tylko kilka tych numerów. Yy, czyli to jest tak naprawdę pierwszy, który mam, to jest ten z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, numer czternasty, cena piętnaście tysięcy złotych, chyba to jeszcze przed, przed tą zmianą oczywiście. I tutaj okładka Amiga, Atari S T, I B M P C, Commodore sześćdziesiąt cztery. Czyli to były takie czasy, powiedzmy, że właśnie to przejście, no ja zaczynałem jakby od Amigi sześćset, także sobie tutaj zobaczymy. Yy, Czasy tak naprawdę, wiadomo, w konsolach, no to Super Nintendo, Nintendo, Pegasus, czyli jakby konsola taka właśnie, można powiedzieć, piracka i, i czasy tych komputerów właśnie, to było takie przejście już jakby z Commodora sześćdziesiąt cztery na właśnie na Amigę powoli, lub Atari S T. No ja właśnie bardziej się obracałem w tym środowisku amigowym. Właśnie do kolegi, kolega kupił chyba, ja miałem, on miał chyba pierwsze Commodore sześćdziesiąt cztery, później ja kupiłem Amigę sześćset i on dopiero wtedy kupił Amigę pięćset. Także to były te czasy, gdzie właśnie, czy to gdzieś na osiedlach, czy właśnie już te giełdy komputerowe pierwsze powstawały. Także też ciekawy czas na pewno. Masa, masa dobrych wspomnień z tych tytułów. Także tutaj nawet dziewięćdziesiąty trzeci rok, widzicie, zachowane oprócz okładki, to, to w środku całkiem dobrej jakości ten druk. Fajny taki dosyć jak na tamte czasy nawet layout w porównaniu właśnie z tymi gazetami jak w poprzednim odcinku Top Secret, to tutaj wydaje mi się, że jest to lepiej zrobione. Tutaj upiór w operze, na przykład jakaś przygodówka, może nie za dużo stron, bo tutaj widzicie jest trzydzieści stron i już się ten numer kończy. Na końcu jeszcze jakieś tam, wiadomo, ogłoszenia. Także to był jakby ten pierwszy numer, który tutaj posiadam. Drugi numer. Czy to jest po kolei w ogóle? Tu jest jakaś data, tu nie ma daty. Cena dziesięć tysięcy, czyli być może dodatek specjalny. Aha, czyli to nie jest jakby numerowane, czyli to jest jakieś takie wydanie specjalne. To nawet wygląda chyba na starzej niż dziewięćdziesiąty trzeci, chociaż i tutaj mamy już to wszystko czarno-białe na takim papierze bardziej, bardziej gazetowym.
Ale też to się, to jest opis gry ogólnie, czyli tam to było bardziej takie nastawione na, na recenzję, a tutaj jest już opis. O, i tutaj mamy ten kultowa, naprawdę bardzo fajna przygodówka Indiana Jones and the Last Crusade, ostatnia krucjata, tak na podstawie filmu to yy, no i widzicie, jakie wtedy to się wydawało, że to jest naprawdę yy, bardzo, bardzo długi tytuł. On chyba był właśnie na, yy, na jedenastu dyskietkach bodajże na Amidze, to wachlowanie było niesamowite, ale, ale tutaj po opisie no to tak wygląda, że chociaż to z tymi zagadkami, wiadomo, że jak się grało z opisem, to, to było łatwiej. O, tutaj mam nawet jakieś podarte rzeczy. Okładka się podarła, tutaj Makwacz. Co to jest w ogóle za gra? To też jest opis. A DuckTales, The Quest for the Gold. Uh-huh. Tak, to też pamiętam. To wtedy na tamte czasy to, czy właśnie te kaczki, czy ten Indiana Jones, no to było naprawdę coś. Tutaj kolejny numer, mamy rok... A, to to jest właśnie nie po kolei, czyli ten jest nawet starszy, trzynasty numer. To może ja nawet nie po kolei tutaj sobie poukładałem. LucasArts, też dziewięćdziesiąty trzeci. Także tutaj akurat z tego Computer Studio nie mam za dużo, także możemy sobie to wszystko przejrzeć mniej więcej każdy numer. Dobra, Prince of Persia dwa, to nawet było trochę, trochę stron czarno-białych, trochę kolorowych. Także oni tutaj jakoś tak widocznie Eye of, of the Beholder dwójka, no to już bardziej zaawansowana grafika, na te, jak na tamte czasy. X-Wing, Gwiezdne Wojny, no i też trzydzieści stron, trzydzieści dwa, tutaj ogłoszenia na końcu, jakaś prenumerata i to się kończyło. Tutaj numer piętnasty, również dziewięćdziesiąty trzeci rok. Także całkiem to się nawet nieźle zachowało. Tutaj trochę się te strony Electronic Arts, jakiś też reportaż. To mówię, to było bardziej nastawione na te, o, Syndicate też bardzo kultowy tytuł. Jeżeli pamiętacie, ci agenci tutaj jak, jak właśnie jak Cannon Fodder mniej więcej w tych czasach. Te kolejne to oni wałkowali widocznie te, te opisy do, do Prince of Persia. Yy, Eye of the Beholder znowu. I zaraz yy, tutaj już przeszło to wtedy na Amiga Computer Studio. Zmieniła się nazwa, także mm, Także tak to już wyglądało. Ten papier dużo, dużo cieńszy. Mm. Zmienili nazwę i to jest rok też, to już jest dziewięćdziesiąty szósty rok. Także cena dwadzieścia dwa i pół złotego, to już była ta y, przewalutowanie, tak? Y, przechodziliśmy na te, na te uproszczone, powiedzmy, y, złotówki. dwadzieścia pięć tysięcy w nawiasie, dwa i pół złotego w przeliczeniu. No i to już jest trochę inna, o, Liga Polska, to też pamiętam, dziewięćdziesiąt sześć, też się w to zagrywało. Też są już czasy Amigi, oni widzieli, że właśnie wtedy Sensible Soccer, o, dziesięć na dziesięć, widzicie tą oceniaczkę, także kultowy tytuł. I to już były te czasy, o, Street Fighter, czy właśnie przechodziło się z, właśnie Amiga została, stawała się bardzo popularna i dlatego oni też postanowili zmienić. Tutaj już poszli w całkowity kolor i znaczy, te strony są naprawdę bardzo takiej, ten jakość tego papieru bardzo taka, też taka bardziej gazetowa, cieniutka, ale no, próbowano oczywiście na wszystkim tam pewnie oszczędzać. Także to był numer trzeci. Tutaj mamy numer czwarty, czyli ja też musiałem po kolei to kupować, później widocznie przestałem, dlatego wtedy mm, naprawdę tych różnych czasopism wychodziło bardzo dużo. To już się zaczynała też era PlayStation jeden. O, Manchester United nawet miał swoją grę, Premier League Champions, to jest jakiś taki menadżer z nazwą klubu. Była wtedy moda na takie różne menadżery i tak dalej. Mordobicia, tutaj mamy ciosy jakieś do jakichś bijatyk. Dużo też takich właśnie, oni szli nie tylko, widzicie tu jakieś mapki do dungeonów. Tutaj też jakieś pojawiały się już takie pierwsze felietony, jakiś kącik R P G-ów, kącik strategii, bo wtedy też na czasie te wszystkie różne wojskowe strategie miały, miały swoje takie miejsce, wiadomo, tego było naprawdę sporo wtedy. Też jakieś felietony, tips and tricks, no i oczywiście ogłoszenia, cenniki z grami, też się to porównywało. Rajd przez Polskę, widzicie, mały Fiat, Polonez. <laughs> Także dobra, i tutaj numer piąty. Mm. No, ale dobrze się to zachowało, naprawdę myślałem, że to będzie trochę w gorszym stanie. Gdzieś to musiałem No tutaj dziesięć na dziesięć Speedball, dziesięć na dziesięć ocena. Ha. No ciekawe. Legends, co to było tak naprawdę? Tu już jakieś grafiki takie, to już jest jakaś gra na, na, na P C ta, na I B M. Grafika trzy D. Akceleratory pierwsze Voodoo pewnie się wtedy pojawiały. Kącik R P G dalej, strategia. Tutaj jakaś samochodówka, super auto. Czy to jest jakieś oglądanie pewnie zdjęć bardziej w jakimś salonie. Tu też jakieś opisy, jakieś takie programowanie może coś tutaj. O, tutaj już jakaś taka grafika dziwna też. No i cenniki. Dobra. No i tutaj ostatni numer, który posiadam, dziewięćdziesiąty szósty rok, wrzesień, numer szósty. Cena też się nie zmieniła, dwa i pół złotego, dwadzieścia pięć tysięcy. I tutaj już była zmiana, widzicie, znaczy widzicie, lepszy, lepszej jakości papier. Pojawia się, tak jak mówiłem, właśnie PlayStation jeden i Sega Saturn. Wtedy to Sega Saturn była na takim topie, jakby wszyscy bardziej szli w tego Saturna, a dopiero później okazało się, że, że jednak no, Saturn przegrał z Kretesem, z PlayStation jeden i z Sony. Sony było nowicjuszem, Sega już na tym rynku sprzętowym była od dawna, także to miała większe doświadczenie, tylko tam było... Saturn teoretycznie na, na papierze był mocniejszą konsolą, ale tam też były jakieś trudności w programowaniu. Te gry były jakby... Jak już Sony oczywiście wystartowało, o tutaj Teen Agent, polska przygodówka z PlayStation jakby oficjalnie, to Saturn był na papierze konsolą mocniejszą, ale znowu no, trudniejszą jakby w programowaniu i te gry były droższe też, oryginalne gry. No później oczywiście sukces, no wiadomo, spiracenie PlayStation jeden to się przyczyniło do ogromnego sukcesu tej konsoli w Polsce i nie tylko. Także dobra. Także widzicie, tylko kilka numerów, tak naprawdę to jest to samo wydawnictwo, tylko też zmieniono nazwę. Tutaj były czasy dziewięćdziesiąty trzeci, to jest różnica jakby właśnie różnica tak naprawdę trzech lat. I o-, oczywiście z Amigi, z Atari, z Commodora prze-, przeszło się tylko na Amigę, później Amiga tysiąc dwieście, te czasy, a później oni już zaczęli iść w stronę właśnie też konsol. I, no i później to by trzeba było też poczytać, doczytać, gdzieś to znaleźć, na, poszukać w Google, jak, jak, jaka była dalsza historia tej, tego czasopisma, ale prawdopodobnie się zamknięto albo prze-, przeszło na, na coś bardziej wtedy już konsolowego. Dobra, także dziękuję za uwagę. To był trzeci odcinek drukowanych pikseli, także tutaj tylko osiem numerów, Computer Studio i Amiga Computer Studio. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.